Pozostajemy przy piłce nożnej, ale teraz druga liga. Piłkarze Kotwicy Kołobrzeg gromią kolejnych liderów drugoligowych rozgrywek. Niedawno palmy pierwszeństwa pozbawili drużyny Nielby Wągrowiec. Teraz z pierwszą pozycją w tabeli za ich przyczyną rozstał się zespół Gawinu Królewska Wola.
O tym, że Gawin Królewska Wola nieprzypadkowo znalazł się na pozycji lidera drugoligowych rozgrywek, a do Kołobrzegu przyjechał po kolejne 3 punkty, dał znać już w 9. minucie meczu Mateusz Piątkowski, strzelając sprytnie, ale obok bramki Kotwicy. Minutę później Kołobrzeżanie i niemal kopia sytuacji sprzed chwili. Krzysztof Rusinek był bliski pokonania Adriana Masarczyka, ale spudłował. 17. minuta, znowu atak Kotwicy. Piłka dalekim przerzutem na pole karne do Władysława Sawczuka. Ten jednak nie był już w stanie dokładniej uderzyć i górą bramkarz gości. Minutę przed przerwą Gawin miał szansę na prowadzenie. Z autu Kamil Pilarski do Radosława Flejterskiego, ten silnie, ale bombę zawodnika z Królewskiej Woli pewnie wybronił Kamil Ryłka i do przerwy 0-0. Gole padły jednak po przerwie. Oto 11. minuta po zmianie stron. Rzut wolny dla Kotwicy egzekwuje Jarosław Teśman. Na pole karne główka Michała Pietronia trafia w słupek, ale dobitka Pawła Grocholskiego już skuteczna i 1-0 dla gospodarzy. W 72. minucie powinno być już 2-0, bo Filip Marciniak znakomicie dograł piłkę do Krzysztofa Rusinka. Ten jednak nie zdołał pokonać Adriana Masarczyka. Goście jednak nie odpuszczali i w 79. minucie byli bliscy wyrównania. Grzegorz Dorobek dokładnym przerzutem obsłużył Arkadiusza Piecha, Piech silnie, ale nad poprzeczką bramki Kamila Ryłki. Ale 2 minuty przed końcem to kołobrzeżanie postawili kropkę nad i. A dokładnie Michał Pietroń, który silnym, mierzonym strzałem z niemal 30 metrów pokonał Masarczyka, pieczętując tym samym zwycięstwo Kotwicy nad liderem z Królewskiej Woli. Strzał wyjątkowej urody, nic więc dziwnego, że i radość gospodarzy wielka. Kotwica Gawin 2-0.
Powiem tak, bohaterem jest na pewno cały zespół. Wybiegaliśmy ten mecz. Przeciwnik naprawdę był wymagający, także trzeba było się sporo nabiegać, ale myślę, że zasłużenie wygraliśmy ten mecz.
W następnej kolejce Kotwicę czeka trudne wyjazdowe spotkanie z Lechią Zielona Góra, a 27 sierpnia na własnym stadionie w ramach rozgrywek o Puchar Polski Kołobrzeżanie podejmą Arkę Gdynia.